Witam serdecznie, z tej strony Ryuk, a to jest kolejny odcinek z cyklu Najlepsze bitwy Ryuka. Znajdujemy się na mapce Urwisko. Ja gram sobie czołgiem D.W. II, ciężkim czołgiem niemieckim czwartego tieru. I jako że w ostatnim odcinku Zagrajmy w World of Tanks bardzo, bardzo, ale to bardzo narzekałem na ten czołg, jaki to jest straszny, zły, biedny i w ogóle. A no tutaj udało mi się wykręcić całkiem niezły wynik i postanowiłem wrzucić go właśnie do tego cyklu najlepsze bitwy Ryuka. No i tak, nadal twierdzę, że jest ten czołg niezbyt dobry. Jego prędkość jest żałosna, jego zwrotność jest żałosna. Jego działo niestety też jest dosyć żałosne, jeżeli wyrzuci nas na tiery piąte, już nie mówiąc nawet o szóstych. Jeżeli wyrzuca nas tak jak w tym momencie na topie, pod sobą mamy jakieś tam lekkie trójki, jakieś tam średnie czołgi, no to jesteśmy w stanie coś ugrać. No a jak ta bitwa wyglądała, zobaczycie sami, jak ona się zakończyła. Ja może to odrobinę przyspieszę, bo tutaj właśnie widać, jak wspaniała prędkość jest tego czołgu, jadąc lekko pod górkę. 18-20 km na godzinę. Teraz się wyrównuje, więc przyspiesza. Dobra, przyspieszymy troszeczkę. Tutaj na początku niezbyt wiele się dzieje. Chciałem objechać wszystkich tutaj tak za tą skałą po prawej stronie mapy nad wodą, ale zauważyłem, że wszyscy tutaj jadą z tej strony. Tak więc postanowiłem tam podjechać. Znowu pod górkę. Tak więc jak widzicie, znowu moja prędkość tam z 30 km spadła do 20 niecałych. No i tak sobie jadę pod tą górkę. Powolutku, powolutku. Ale zauważyłem, że za nami pojawił się... Co to tam stoi? T28 chyba, tak, zgadza się, T28. Tu już go koledzy ładnie trafiają. Ja chyba jego też udało mi się trafić, jego. Coś tam uszkodziłem, ale niestety szybciej go rozwalili. Tymczasem tutaj M8A1 jedzie i nas pięknie spotuje wszystkich. Tutaj pierwsze moje trafienia, jak widzicie 60, 60, 80 damage'ów w sumie, dwa strzały. I pierwszy czołg zniszczony, więc pierwsze koty za płoty dosyć szybko.
Dosyć szybko, ale <laughs> jak widzicie, połowa i mojej drużyny, i drużyny przeciwnika już poległa. Tutaj M5A1 ucieka i pięknie od tyłu mi się wystawia, ja sobie go trafiam, niestety tutaj totalnie nie trafiłem. I teraz zostało mu 1 HP, tak właśnie, tak. Niestety jeszcze ostatni strzał był rykoszetem, więc nie udało mi się go zniszczyć, szkoda, bo tak niewiele zabrakło. Tutaj jeszcze LTP trochę skubnąłem. No i teoretycznie byliśmy teraz na wygranej pozycji, no bo tutaj jeszcze strzał od artylerii, która nie pierwszy raz, znaczy nie jedyny raz trafi mnie w tej bitwie. Teoretycznie byliśmy już teraz na wygranej pozycji 9-8, przed chwilą było jeszcze 9-7. Tutaj się Hetzer pojawił, więc postanowiłem wrócić do bazy, jako że tam jest tylko artyleria, a ten M3 Lee, który stoi w bazie, jest niestety AFK. Tutaj zaraz gdzieś ten Hetzer się pojawi. Krótkimi skoczkami do przodu sobie jadę. Oprócz Hetzera pojawiła się jeszcze Matylda. Ta Matylda tam sobie za skałą stoi, więc niewiele jej zrobię, jak tu wyjadę na górkę. Ale za to Hetzer pięknie tyłem stoi do mnie, więc aż grzech tego nie wykorzystać. I chyba udało mi się go nawet podpalić, nie jestem pewien. Tutaj Matylda się pojawia. Niestety tutaj dostałem pierwszy strzał właśnie od Matyldy. Jak widzicie, wszystko przyjmuje ten pancerz. No, Matylda, jak wiadomo, o tutaj drugi raz artyleria gdzieś obok mnie strzeliła. W tym momencie postanowiłem zmienić pociski sobie na goldowe, bo nie było zbytnio sensu z tą Matyldą walczyć podstawowymi pociskami, bo jak wiadomo, Matylda ma tam tego pancerza sporo, sporo i potrafi wiele przyjąć. Tutaj lekko głupotę zrobiłem, bo skoczyłem sobie na dół i byłem pewien, że uszkodzę gąsienicę, jednak dosyć, dosyć pod tym względem wytrwały jest ten czołg. Tutaj się pojawił B1, 43 HP. Trzeci kill zaliczony, 581 damage już w sumie zadanego, więc całkiem nieźle. Tutaj się za wrakiem chowie. Matylda jedzie na wprost mnie. I jak widzicie, nawet goldowym pociskiem nie jestem w stanie od razu przebić Matyldy. Tutaj ją przebijam.
Po raz drugi obrywam od artylerii. Niestety gąsienicę mi urwał. Ja sobie ją naprawiłem szybciutko. Punktuję Matyldę. Matylda też uziemiona. W dolną płytę sobie uderzam, żeby łatwiej przebić. I Matylda zniszczona, tymczasem artyleria po raz drugi niszczy mnie gąsienicę. No a ja niestety już nie mam zestawu naprawczego, więc stoję. I w tym momencie myślałem, że jest już dla mnie po bitwie, bo jeżeli jeszcze raz by mnie trafiła, no to wiadomo. Z drugiej strony stwierdziłem, że po bitwie jest już dla nich, bo została im tylko artyleria, która no jak wiadomo jest artylerią, więc na bliski dystans nie ma zbyt wielu szans. Trochę przyspieszymy, bo tutaj już mam uszkodzoną gąsienicę, więc prędkość w ogóle jest żałosna. Postanowiłem napisać temu T-80, żeby pojechał i po prostu zabił tą artylerię. To nie powinien być dla niego problem. Jeżeli dobrze by go zajechał, no to powinien to zakończyć. Jak widzicie, podjechał tam, starał się od tyłu, starał się od przodu, ale no niestety poległ. Komentarz mój do tego mógł być tylko jeden, więc postanowiłem, że ja tam pojadę, aczkolwiek wiedziałem, że w tym momencie chyba przegramy. Zostałem ja i artyleria, no i M3 Lee, który był AFK. Tutaj się przyjrzałem, niestety nic myślałem, że uda mi się go wyspotować, niestety nie udało się. Dobra, tu przyspieszymy znowu, bo chwilę to potrwa, zanim on sobie tam dojedzie. Człapie, człapie powolutku. Tutaj pokazuje 52 km na godzinę, ale on na pewno tyle nie jechał. Jak widzicie, tam 20 parę kilometrów na godzinę sobie człapie. Tak, i tutaj dopiero w tym momencie T-80 napisał mi, że on się chowa za flagą. Postanowiłem wyjechać tutaj na wzgórze, sprawdzić. Niestety nic mi nie wyspotowało. Jako że już gąsienicę miałem uszkodzone, nie chciałem zjeżdżać tutaj na dół. Tylko się odwróciłem i normalnie sobie zjechałem. Przyspieszymy. No i w tym momencie, jak widzicie, artyleria pojawiła się na naszym kapie. Ja byłem tutaj na kapie. No i sytuacja troszeczkę patowa. Więc stwierdziłem, że będę kapować, ale niestety on zrobił dokładnie to samo i to chwileczkę przede mną. I jak widzicie, no był 2 sekundy przede mną dosłownie. Więc stwierdziłem, że nie mam szans tego wygrać poprzez kapowanie. Mogłem tu zostać co prawda i uzyskać odznakę tam okupanta za 80% okupowania bazy, bo to spokojnie udałoby mi się zrobić. No chyba że on pierwszy pękłby.
i przyjechał do mnie, aczkolwiek nie sądzę, żeby to zrobił, no bo to jest artyleria, więc on mógł po prostu strzelać do mnie, na oślep strzelać i mógłby mnie trafić spokojnie, nawet jakimiś odłamkami. Tutaj głupotę zrobiłem, że wjechałem w ten budynek, bo tylko niepotrzebnie się spowolniłem. Przyspieszmy to. Czas upływa nieubłaganie, ja już piszę na czacie, że niestety przegramy to, no bo ja jestem zbyt wolny, ta uszkodzona gąsienica, słaby silnik i niestety, no niestety porażka. Tutaj sobie zatrzymię, żeby jeszcze pogadać chwileczkę. Niestety bitwa zakończona porażką. Może błędem było, że pojechałem drugą stroną mapy na tą szukać tej artylerii. Mogłem może tędy po prostu pojechać, byłoby szybciej, natknęlibyśmy się na siebie. No ale skąd mogłem wiedzieć, że on pojedzie tą stroną właśnie? To po pierwsze. Po drugie, nie miałem zielonego pojęcia, że T-80 nie da sobie rady z tą artylerią. No i jak widzicie, wynik taki 894 damage'u zadanego, więc pod tym względem jest całkiem, całkiem dobrze. 4 zniszczenia, ale niestety bitwa przegrana, wygrała to artyleria niemiecka czwartego poziomu z 5 zniszczeniami. No bywa i tak, ale bitwa jak najbardziej na plus, zaliczam ją do udanych. No i chyba tyle, także dzięki za uwagę i zapraszam do opinii, ocen. Jeżeli nie subskrybujecie mojego kanału, to do tego również zapraszam. A ja się żegnam, na razie i cześć.